Na podstawie artykułu 20 ust. 3 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym w związku z artykułem 15 ZZX ust. 1 i 2 ustawy z dnia 2 marca 2020 roku o szczególnych rozwiązaniach związanych z zapobieganiem, przeciwdziałaniem i zwalczaniem COVID-19, innych chorób zakaźnych oraz wywołanych nimi sytuacjach kryzysowych otwieram 15. nadzwyczajną sesję Rady Miejskiej w Lubawce. Informuję, że 15. nadzwyczajna sesja Rady Miejskiej jest prowadzona w trybie zdalnym z sali posiedzeń w Urzędzie Miasta w Lubawce w formie wideokonferencji. Obrady są transmitowane online. Szanowni Państwo, przejdę do sprawdzenia obecności. Po wyczytaniu każdego z Państwa radnych proszę o potwierdzenie, czy się widzimy i słyszymy. Michał Ołdak, jestem obecny. Wiceprzewodnicząca Izabela Stawarz-Lubiak.
Jestem.
Radna Elżbieta Chrapek.
Dzień dobry Państwu, obecna.
Dzień dobry, witamy. Radny Rafał Czura.
Dzień dobry wszystkim, jestem obecny.
Dzień dobry, witamy. Radna Ewa Garbień.
Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry, witamy. Radny Mariusz Głód.
Dzień dobry wszystkim, obecny.
Dzień dobry, witamy. Radny Krzysztof Jawor.
Dzień dobry, jestem.
Dzień dobry. Radny Wiesław Król. Nieobecny. Radny Oskar Najdek.
Dzień dobry, jestem obecny.
Dobry, witamy. Radna Aldona Ochmańska.
Dzień dobry wszystkim, jestem obecna.
Dzień dobry, witamy. Radny Leszek Osmolak.
Dzień dobry, obecny.
Dzień dobry, witamy. Radny Andrzej Ptaszkowski.
Dzień dobry, jestem.
Dzień dobry, witamy. Radny Marek Szota.
Dzień dobry, jestem obecny.
Dzień dobry, witamy. Radny Piotr Wiktorowski.
Dzień dobry, jestem obecny.
Dzień dobry, witamy. Radny Mariusz Zbrzyzny jest nieobecny, niestety w dniu dzisiejszym ma badanie. Także jeżeli skończy i będzie mógł się połączyć, to się połączy. Informował mnie o tym. Stwierdzam na podstawie listy obecności po imiennym wyczytaniu każdego z Państwa, że w sesji uczestniczy 13 radnych, co wobec ustawowego składu Rady wynoszącego 15 radnych stanowi kworum pozwalające na podejmowanie prawomocnych uchwał. Poinformuję również, iż sesja została zwołana na wniosek złożony do mnie przez 14 radnych. Chciałbym przywitać serdecznie jeszcze raz wszystkich Państwa radnych, gospodarzy dzisiejszej sesji. Witam Panią Burmistrz, Panią Skarbnik, Panią Mecenas, Panią Kierownik Jowitę Martyńską i witam wszystkich mieszkańców oglądających dzisiejsze Obrady nadzwyczajnej sesji Rady Miejskiej. Informuję wszystkich, że głosowania odbędą się po wyczytaniu każdego z Państwa radnych imiennie. Każdy z Państwa radnych określa się, czy głosuje za, przeciw, czy wstrzymuje się. Również chciałem poinformować, że zgodnie z uchwałą Rady Miejskiej nr 1 Rzymskie łamane 113 łamane na 20 z dnia 30 stycznia 2020 roku na sekretarza obrad została wybrana wiceprzewodnicząca Rady Miejskiej pani Izabela Stawarz-Lubiak. Przedstawię Państwu porządek obrad sesji zgodnie z wnioskiem, który został do mnie złożony, czyli to jest Państwa porządek obrad sesji. Punkt pierwszy otwarcie sesji, punkt drugi dyskusja nad projektem uchwały oraz przyjęcie uchwały w sprawie zmiany uchwały w sprawie wyboru metody ustalania opłat za gospodarowanie odpadami komunalnymi odebranymi z nieruchomości położonych na terenie gminy Lubawka oraz ustalenia wysokości stawki tej opłaty. Punkt trzeci zamknięcie obrad 15. Nadzwyczajnej sesji Rady Miejskiej w Lubawce. Szanowni Państwo, czy macie jakieś uwagi do przedstawionego porządku obrad, który złożyliście na wniosku? Nie widzę. W takim razie przechodzimy do punktu drugiego porządku obrad. Jest to dyskusja nad projektem uchwały oraz przyjęcie uchwały w sprawie zmiany uchwały w sprawie wyboru metody ustalania opłat za gospodarowanie odpadami komunalnymi odebranymi z nieruchomości położonych na terenie gminy Lubawka oraz ustalenia wysokości stawki tej opłaty. Otwieram dyskusję nad projektem uchwały. Projekt uchwały jest podpisany przez 14 radnych. Czy macie jeszcze Państwo jakieś uwagi bądź wnioski do treści projektu uchwały, który został złożony? Proszę bardzo, radny Andrzej Ptaszkowski.
Ja mam takie pytanie. Chodzi mi o to, czy, bo przedstawiano nam, że śmieci powinny się samofinansować, a ta kwota po prostu nie uczyni tego z tego, co było przedstawiane. I wobec tego mam takie pytanie, czy nie będzie wobec radnych zarzutu, że świadomie podejmujemy uchwałę, która naraża gminę na budżet gminy na straty. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Ja tylko przypomnę panu radnemu, że poprzednia uchwała tak samo była przyjęta przez pana również. Z tego co pamiętam, głosował pan za. Jest to ostatni akapit w uzasadnieniu uchwały. Ja pozwolę panu odczytać to uzasadnienie, które zostało złożone przez radnych i brzmi ono następująco. Obecnie toczą się prace legislacyjne ukierunkowane na ograniczenie wzrostu opłat za gospodarowanie odpadami komunalnymi. Prace te oprócz programu Czystość Plus i pakietu odpadowego zakładają wdrożenie koncepcji gospodarki obiegu zamkniętego, co w efekcie powinno skutkować zmniejszeniem ilości odpadów, w szczególności tych, które trudno jest przetworzyć, oraz zmianę zasad rozszerzonej odpowiedzialności producenta, tak zwany ROP w poszczególnych etapach przez producentów produktów objętych systemem ROP. W związku z powyższym radni Rady Miejskiej proponują zmniejszenie proponowanej stawki opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi z 30 zł na 28 zł od osoby zamieszkującej daną nieruchomość przy zastosowaniu zwolnienia z części opłaty dla właścicieli w zabudowie jednorodzinnej kompostującej bioodpady. Opłata ta będzie ustalona w wysokości 27 zł. Proszę bardzo, radny Andrzej Ptaszkowski.
Ja to wszystko rozumiem, panie przewodniczący, z całym szacunkiem, ale tamta uchwała to była uchwała wyliczona ekonomicznie przez panią skarbnik i panią Jowitę i tamta uchwała była uchwałą pani burmistrz, a ta jest uchwałą Rady, czyli tamtej uchwały jako o niegospodarność Rady nie można było zaskarżyć, przynajmniej mi się tak wydaje, a tą uchwałę na przykład o niegospodarności wobec radnych można by było. Wydaje mi się, że pani mecenas powinna zabrać w tym kierunku głos i powiedzieć, czy ja mam rację, bo ja mogę się mylić, ale po prostu mam takie wątpliwości, a mogę mieć wątpliwości, skoro jeszcze jestem tym radnym. Dziękuję.
Dziękuję. Ja bym prosił jednak tutaj panią mecenas o zajęcie głosu, że jak są podejmowane uchwały przez Radę Miejską.
Proszę Państwa, niezależnie czy to jest uchwała, której uchwałodawcą jest, znaczy inicjatorem uchwałodawczym jest burmistrz czy rada, to ma ona dokładnie taką samą moc prawną w zakresie kształtowania wysokości opłaty za odbiór odpadów komunalnych. Wyliczenie oczywiście powinno się tutaj znajdować i ono się opiera na wyliczeniu, które zostało przedłożone do poprzedniego projektu uchwały, czyli do tych 30 zł. Zawsze powinna występować sytuacja, w której bilansuje się koszt odbioru odpadów komunalnych. Trochę ustawodawca złagodził na to stanowisko, pozwalając na dopłaty do systemu i wprowadzając element, który będzie powodował, że będą Państwo mogli skorzystać z wszystkich środków budżetowych na to, aby zbilansować tą różnicę. I te czynności były wykonywane, proszę Państwa, jeżeli chodzi o gminę Lubawkę, od zawsze tak naprawdę, bo system nie bilansuje się nam praktycznie od samego początku. Zatem w stanie prawnym tak naprawdę nie zmienia się nic. Rzeczywiście idealny model zakłada, i tak do tego powinniśmy dążyć, aby te opłaty były w wysokości bilansującej koszty, czyli żeby nie miały oddziaływania na strukturę budżetu, żebyśmy nie musieli ze swoich środków własnych, mówiąc wprost, dokładać do systemu gospodarki odpadami komunalnymi.
Dziękuję.
Dziękuję pani mecenas. Czy ta odpowiedź panu radnemu wystarczy?
Tak, dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś z państwa radnych ma uwagi bądź wnioski? Proszę bardzo, radna Ewa Garbień.
Dziękuję, panie przewodniczący. Ja tylko jeszcze mam prośbę do pani skarbnik. Bardzo bym prosiła, żeby pani skarbnik powiedziała to, co myśmy się dowiedzieli na komisjach czy na komisjach, żeby też społeczeństwo się dowiedziało, jakie by były konsekwencje dla budżetu, gdybyśmy nie podnieśli jednak tej opłaty za śmieci. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Proszę bardzo, pani skarbnik.
Proszę Państwa, argumenty przez cały rok 2021, kiedy kilkukrotnie próbowaliśmy uchwalać stawkę w wysokości kosztów kalkulowanych, więc argumenty za każdym razem były takie same. Mianowicie budżet rządzi się pewnymi zasadami i jedną z nich jest utrzymywanie nadwyżki bieżącej. Jeżeli stawka za śmieci nie pokrywa kosztów czy wydatków systemu gospodarki odpadami, ta różnica nadwyżki bieżącej nie ma. W tym roku w ogóle, jeżeli nie podnieślibyśmy stawki, na rok 2022 budżet nie odnotowałby żadnej nadwyżki, a jeszcze dodatkowo na operacjach bieżących pojawia się budżet ujemny, wyjątkowo dopuszczony przez przepisy prawa w roku 2022 do tego minusa. Natomiast jeżeli chcielibyśmy, żeby Lubawka mogła się rozwijać, ta nadwyżka bieżąca powinna być w takiej wysokości, żeby można było finansować inwestycje. Jeżeli stawka za śmieci nie jest w wysokości wydatków, tych środków na inwestycje mamy dużo, dużo mniej. W momencie, kiedy wciąż utrzymujemy, a od samego początku, tak jak wspomniała pani mecenas, w gminie Lubawka system śmieciowy nie finansował się w żadnym roku. W żadnym roku radni nie zgodzili się, żeby ta stawka opłaty była na równi z wydatkami. Od kilku lat środki przekazywane są na wydatki bieżące, pokrywające ten system śmieciowy zamiast na inwestycje. Jeżeli w dalszym ciągu byśmy tak utrzymywali, konsekwencją może być brak spełnienia wskaźnika zadłużenia gminy właśnie przez brak wypracowania nadwyżki bieżącej. A jeżeli nie będziemy mogli uchwalić budżetu przez niespełnienie wskaźniku, konsekwencją jest wprowadzenie procedury naprawczej do budżetu. Jednym z elementów procedury naprawczej jest wycofanie w całości wydatków Funduszu Sołeckiego oraz brak zaciągania nowych kredytów na inwestycje. Jak nie mamy nadwyżki bieżącej, nie mamy też automatycznie środków na inwestycje, czyli gmina Lubawka przestałaby się rozwijać, nie wypracowując środków inwestycyjnych. Wszystkie bieżące środki pochłonęłyby bieżące podstawowe funkcjonowanie naszych jednostek. Ponadto radni prosili mnie o jeszcze jeden argument, który przytoczyłam. W momencie, kiedy Państwo nie podnieśliby stawki za śmieci, nasze wydatki bieżące są na niskim poziomie, wróciłoby się to w pewnym stopniu na robienie zakupów jako rodzice dla dzieci, żeby kupić papier toaletowy czy kredy do szkoły, czy podstawowe wydatki w szkołach, bo na to by nam zabrakło. Jeżeli będziemy wciąż dopłacać do śmieci, to braknie nam na funkcjonowanie naszych jednostek, między innymi na szkoły. Także tak czy inaczej te środki, jeżeli nie na opłatę śmieciową, to każdy z nas musiałby wyłożyć chociażby w utrzymywanie szkół czy swoich dzieci, żeby mogły faktycznie funkcjonować w tych szkołach w normalnych warunkach. Czy jeszcze jakieś argumenty przytoczyć, czy o którychś zapomniałam?
Dziękuję bardzo pani skarbnik.
Bo tych rozmów i dyskusji było bardzo dużo, trwały one bardzo długo. No tutaj już skupiłam się na tych najważniejszych elementach. Myślę, że
Widzę, że radna pani Ewa Garbień kiwała głową, że wystarczy jej taka odpowiedź.
nie o to chodzi.
Czy ktoś jeszcze z państwa radnych ma jakieś uwagi, pytania? Proszę bardzo, radny Piotr Wiktorowski.
Tutaj pani skarbnik no, powiedziała częściowo, ale częściowo też jeszcze na tej brudnej jakby sesji czy komisji, gdzie żeśmy omawiali ten budżet i w ogóle podwyżkę tych śmieci, to jeszcze było powiedziane dokładnie, że żadnych inwestycji nie będzie, jeżeli nie podniesiemy. Więc tutaj jakby państwo, którzy oglądają i słuchają, po prostu no, przyjęli to do wiadomości, że jesteśmy jakby pod ścianą postawieni, że po prostu no nie ma innego wyjścia. Jest tak, to jest
Tak potwierdzam, omawiając
matematyka mówi tak, przeliczenia takie, że jednak trzeba to po prostu podnieść i no i tyle. Tak jak wszystko poszło do góry, tak musimy też i podnieść te śmieci. Dziękuję.
Dziękuję. Pani skarbnik.
Tak potwierdzam, w przypadku braku podniesienia stawki musielibyśmy wykreślić z roku 2022 z projektu budżetu wszystkie zaplanowane tam inwestycje, chociaż ich nie jest dużo. Natomiast to jeszcze chciałam podkreślić, stawka na poziomie 28 zł też nie załatwia sprawy do końca, bo w dalszym ciągu mamy brak samofinansowania systemu. W dalszym ciągu pewne inwestycje będą musiały być wykreślone.
I też apeluję, żeby w końcu wyrównać te stawki opłaty śmieciowej do wysokości przedstawianej Państwu w kalkulacji, tylko tak, żeby system się nie samofinansował. Budżet Lubawki nie może pozwolić sobie na dopłaty do śmieci. Wypracowanie nadwyżki bieżącej jest bardzo trudnym zadaniem, a bez tej nadwyżki bieżącej jest naprawdę, naprawdę będzie trudno funkcjonować gminie Lubawka w latach przyszłych. Ja patrzę nie tylko na rok bieżący, ale staram się patrzeć w przyszłość, do przodu. Dzisiaj Państwo nie dopłacicie, ale w kolejnych latach znowu ten temat do nas wróci i to się będzie kumulowała, sytuacja będzie się kumulowała i tak czy inaczej sprawa wróci, jeżeli nie w formie, jeżeli w formie dopłat w dalszym ciągu, to na pewno wróci w postaci braku możliwości inwestycyjnych gminy w latach przyszłych.
Dziękuję. Czy ktoś jeszcze z Państwa radnych chciałby zabrać głos w przedmiotowej sprawie? Nie widzę. Zamykam dyskusję. Przechodzimy do głosowania nad projektem uchwały. Michał Odak, jestem za przyjęciem uchwały. Wiceprzewodnicząca Izabela Stawarz-Lubiak.
Jestem za.
Radna Elżbieta Chrapek.
Jestem za.
Radny Rafał Czura.
Za.
Radna Ewa Garbień.
Jestem za.
Radny Mariusz Głód.
Jestem za.
Radny Krzysztof Jawor.
Jestem za.
Radny Wiesław Król. Dzień dobry, dołączył Pan do nas. Przepraszam, że wcześniej.
Jestem za.
Dziękuję. Radny Oskar Najdek.
Za.
Radna Aldona Ochmańska.
Jestem za.
Radny Leszek Osmolak.
Jestem za.
Radny Andrzej Ptaszkowski.
Jestem przeciw.
Radny Marek Szota.
Jestem za.
Radny Piotr Wiktorowski.
Jestem za.
Radny Mariusz Zbrzyzny nie uczestniczy. Wniosek oczywiście podpisał i projekt uchwały również. Stwierdzam, że Rada Miejska 13 głosami za, przy jednym głosie przeciw, przy 0 głosach wstrzymujących się przyjęła uchwałę w sprawie. Szanowni Państwo, przechodzimy do punktu następnego porządku obrad. Wyczerpaliśmy porządek obrad 15. Nadzwyczajnej Sesji Rady Miejskiej. Dziękuję wszystkim Państwu radnym i wszystkim obecnym za uczestnictwo w sesji. Zamykam 15. Nadzwyczajną Sesję Rady Miejskiej w Lubawce.